Siemanko, z tej strony Kasperix T V, a ze mną dzisiaj jest Olopolo z kanału Olopolo. O, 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 obrócił mnie, o, cześć, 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 hejo.
Hejo.
Dobra, i dzisiaj będziemy robić eksperymenty, więc zaczynajmy.
No dobra, tak więc dzisiaj będziemy robić eksperyment cukier, a coś innego challenge wymyślony przez nie wiem kogo, ale okej. Tak więc najpierw bierzemy takie kostki cukru lub zwykły cukier, ale mamy tu trochę wody. Nie za dużo. Tak, żeby nam się, tak żeby się nam to roztopiło.
Ciekawe, co się z tym stanie.
Bierzemy coś do rozmieszania. Najbardziej to taki patyczek do uszu na przykład. Dobra. Nie ma reklamowania tutaj. Mieszamy to.
Ale się roztopiło.
Dobra, niech nam to się roztopi. Weźmiemy to teraz. Najpierw weźmiemy, to jest chyba to mniejsze. Mydło dajemy. Najlepiej parę rodzajów mydeł. Żeby to się...
Ciekawe, co się stanie.
Dobra. Najlepiej to jeszcze trochę kostki cukru, ale nie będzie tu. Znowu bierzemy patyczek. Mieszamy.
Dobra, zrobimy to i widzimy się po krótkiej przerwie.
Ale wiesz, że to będzie pić, będziemy myśleli.
Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie, więc od początku pokazujemy wam, co się tutaj stało. Masakra.
No tak więc roztopił nam się trochę patyczek.
To jest coś wybuchowe, a my to będziemy musieli jeszcze wziąć do buzi i posmakować. Oczywiście nie wypijemy tego, bo to będzie zbyt hard i możemy się otruć.
Dobrze. Dobrze, teraz przy całą substancję wlewamy tu. Idziemy po, po kolejne.
Teraz zrobimy takie drugie i tylko weźmiemy to, bo do, to do buzi, wymieszamy się i zobaczymy, jaki smak. Co nie, Olaf?
Tak. Teraz będziemy innych płynów.
O kurde. Aż ta substancja robi się to coraz groźniejsze. Weź kolowego, jeśli masz jeszcze.
Jeszcze nie mam, jeszcze nie mam. Teraz weźmiemy odżywki.
O kurde, jak to capi.
Teraz znowu idziemy. Idziemy. I mieszamy.
On to wymiesza. Tylko. No i będzie dobrze.
Dobra. O, ten, o, jak się roztopiło, to też wlewamy.
O kurde.
Aż <laughs> chyba gaz zrobi się. Tak wygląda już tak jakby lemoniada, tylko że z płynu.
No dobra, to teraz ty.
O ku...
Ty pierwszy, pokaż jak cofi. O, ładnie. Cytryną. Dobra, kto pierwszy?
Tak.
Ja. Ja pierwszy.
Bierzemy na palca.
Dobra, daj, ja pierwszy wezmę tego głupiego łyka. Takie niedobre? Co?
Spróbuj sam.
No dobra, no to masz, trzymaj telefon i nagrywaj.
To chyba.
Masz. Myślałam, że będziesz żygał, ale okej. Daj. Dawaj jeszcze.
Niebezpieczeństwo gwarantowane, nie polecamy. Niedługo się pojawi nasz super sok o smaku gówna. E, prosimy czekać.
Nie radzę.
No dobra, dzi- dziś tak kończymy taki chamski pierwszy odcinek na kanale. Taki, taki sobie jolo.
Dobra, więc...
Zapraszamy sub- do subskrybowania, łapkowania.
Więc... Siema, nara i pa!